Plebiscyt Izydory dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Złoty Izydor to jest koronacja osiągnięć firm, a w tym roku otrzyma Złotego Izydora firma Ampol-Merol.
Drodzy Państwo, Szanowni Państwo, dobry wieczór przede wszystkim. Jestem serdecznie, serdeczne podziękowania dla organizatorów za ten piękny konkurs Izydory, bo to wszystkim dzięki temu możemy się rozwijać przez te wiele lat, jak prezes powiedział. No jestem mega, mega wzruszony i dumny z tego, że udało się. Ostatnie trzy lata, ostatnie trzy Izydory to motywowały nas do ciężkiej pracy. Ten, myślę, że jest zwieńczeniem, jest taką złotą klamrą, która łączy ten cały okres ciężkiej pracy. To jest oczywiście zasługa całego naszego zespołu, wszystkich pracowników, którzy są na co dzień i na polu, i w zagrodach, u wszystkich naszych klientów. Tutaj otrzymanie tego złotego Izydora łączy też się z naszym jubileuszem w tym roku. My jesteśmy na rynku już trzydzieści pięć lat. To jest bardzo dużo czasu. To były bardzo trudne czasy, to co dzisiaj było na wykładach, osiemdziesiąty dziewiąty rok, inflacja niesamowita i ogromna pasja właścicieli do tego, że podjęli te ryzyko i zainwestowali w biznes rolny. Do tej pory y, tysiące rolników nam zaufało, pracujemy z nimi, wprowadzamy nowoczesne, nowoczesne technologie, nowoczesne produkty. Nie tylko sprzedajemy, ale również szkolimy, pokazujemy, demonstrujemy, prowadzimy demo farmy na całym, w całym kraju, gdzie rolnicy mogą własnym okiem zobaczyć, jak wygląda nowoczesne nasiennictwo, jak nowoczesne nawożenie, nowoczesna ochrona roślin. To wszystko robimy po to, też widzimy, że w tym biznesie mamy ogromne serce i z tym sercem na co dzień podchodzimy do każdego rolnika. Co widać, widać po tych głosach przez ostatnie trzy lata, że dużo osób na nas głosowało. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim rolnikom, którzy nam zaufali, są z nami. Myślę, że kolejne lata jeszcze musimy mocniej pracować, tak jak było dzisiaj powiedziane, pracować silnie, żeby móc sprostać tym nowoczesnym, nowoczesnemu rolnictwu. Oczywiście gratuluję i zarządowi spółki Ampol-Merol, jak również wszystkim pracownikom Ampol-Merol. Dziękuję bardzo za wyróżnienie. Super sprawa.
Pan Krzysztof Wesołowski, dyrektor naczelny firmy Ampol-Merol. Dzisiaj Ampol-Merol jest zdobywcą Złotego Izydora. Serdecznie gratulujemy. Za co Pana zdaniem wyróżnili Was ci, którzy głosowali na Was?
Chyba na, za to, że jesteśmy każdego dnia z rolnikiem i pracujemy dla rolnictwa, wspieramy rolników naszych. E, chciałbym powiedzieć, że w tym roku mamy jubileusz trzydzieści pięć, trzydzieści pięć lat działalności naszej firmy Ampol-Merol. E, przed w osiemdziesiątym dziewiątym roku z pasji do rolnictwa i chyba też z odwagi, z potrzeb, które w tamtych czasach by, były, były, wynikały z rynku, nasi właściciele utworzyli tą firmę i dzięki temu cały czas ją rozwijają. W tej chwili nasza firma to zajmuje obszar całej Polski. Podjeżdżamy na gospodarstwa, na, na pola, na, do zagród i doradzamy naszym rolnikom.
trzydzieści pięć lat to niesamowite doświadczenie i właściwie od początku transformacji. Waszym zdaniem, jak to rolnictwo dzisiaj z punktu widzenia Ampol-Merol wygląda? Gdzie jest ta największa siła polskiego rolnictwa?
Myślę w możliwościach produkcyjnych na pewno, bo w tej chwili wprowadzając do produkcji nowe technologie, nowoczesne produkty, możemy osiągnąć wyższe plony. Zdecydowanie w tej chwili większość naszych gospodarstw może osiągać dziewięć do dziesięciu ton pszenicy, rzepaku cztery do pięciu ton. Także jest to bardzo dużo, a przecież walczymy też z zmianami klimatycznymi, to jest bardzo ważne. Dlatego wprowadzamy różne nowe produkty, które pomagają roślinom przetrwać te stresowe warunki.
Które produkty cieszą się największym zainteresowaniem rolników w ostatnim roku czy w najbliższym sezonie?
Myślę, oprócz tych podstawowych nawozów, oczywiście azotu, fosforu i potasu, tutaj bardzo mocno wprowadzamy nawozy magnezowe. Między innymi w naszej firmie jest MacroSpeed Green, który pomaga wykorzystać i zwiększyć wykorzystanie azotu. To jest w granicach do piętnastu procent w rzepaku, do dziś, ponad dziesięć procent w, w pszenicy. I cieszy nas to, że przez dziesięć lat wprowadzania tego produktu dużo rolników przyjęło tą technologię i wprowadza w swoje życie z efektami.
Na jakie relacje stawiacie w kontakcie sprzedawca, handlowiec, rolnik?
Nie chcemy być na pewno firmą tylko, która sprzedaje. W tym momencie mówimy o współpracy, współpracy na polu, czyli doradztwie, szkoleniach odpowiednich i również też rozwiązywaniu różnych problemów na polu. Wielu rolników pyta nas, co ewentualnie zastosować, co się stało, co się stało z roślinami na polu, czy ewentualnie w zagrodzie poprawa bytu, bytu zwierząt hodowlanych. No w tym momencie możemy tutaj pomóc. Dzięki temu mogą osiągnąć wyższe efekty produkcyjne, nie tylko względem ilości ton, ale też jakości. Bo ta jakość, jakość ta w tej chwili mocno płaci, nie?
To, zapo- to zapotrzebowanie na doradztwo jest większe w produkcji roślinnej czy też w produkcji zwierzęcej?
Myślę, że tutaj można powiedzieć, tu i tu jest bardzo potrzebne, bo w tym momencie tam, gdzie się pojawia problem, tam po prostu potrzebują, potrzebują rolnicy ekspertów, a my myślę, że w tej chwili sami się też kształcimy i to eksperctwo możemy tutaj przekazać tą wiedzę naszym rolnikom.
Wasi eksperci są wyspecjalizowani przede wszystkim w jakich obszarach?
Są oczywiście tutaj przedstawiciele, którzy są głównie w produkcji polowej i tutaj też Prowadzimy demofarmy na terenie całej Polski. Tam możemy przedstawić rolnikom te nowe doświadczenia, nowe technologie, nowe, nowe produkty. Natomiast też część handlowców, którzy są typowo przy, przygotowani do pracy w zagrodach produkcji zwierzęcej.
Czyli ta bliskość przez demofarmy, ona pozwala naocznie pokazać tym rolnikom, jakie efekty są poszczególnych rozwiązań.
Tak, oczywiście. Tutaj mamy taki namacalny dowód na to, że te efekty widać na polu. Rolnicy śmiało, śmiało po prostu przyjeżdżają na te demofarmy. Możemy tutaj dalej budować nasze relacje, rozmawiać. Przedstawiają też również swoje problemy na swoich gospodarstwach, w swoich polach i w tym momencie możemy coś nowego, fajnego stworzyć.
Raz jeszcze gratulujemy zdobycia Złotego Izydora i życzymy samych zadowolonych klientów. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, jesteśmy szczęśliwi, super.